Kapsaicyna, chili, tysiące skowili. To jest wyzwanie ostrości!
Siemaneczko ludziska, to jest kolejne wyzwanie ostrości z lokalu. Ja jestem Mike Van T.
Ja jestem Sunny Pete, tutaj jest z nami Marcin, którego już poznaliście.
Marcin, którego już poznaliście
Marcin nie ma swojego mikrofonu, więc dlatego tutaj no nic na razie nie powie, ale za niedługo coś powie. Dokładnie jak już będziemy tutaj w trakcie wyzwania. A gdzie jesteśmy dokładnie? Jesteśmy przed Pac-Man Pizza. Tutaj, o, dokładnie.
na Winogradach w Poznaniu.
Dokładnie tak. I interesujące tutaj, co, Mańku? Jaka pizza?
Pizza o wdzięcznej nazwie Devil, szatan.
Tak jest. Byliśmy już tutaj tydzień temu, żeby tutaj ją ogarnąć, jeszcze tutaj sami bez Marcina, ale no wtedy się nie udało.
Tak.
Było dosyć duże zamówienie, które jakby pokrzyżowało nasze plany, nie chcieliśmy czekać. No ale teraz już tu jesteśmy, teraz już z Marcinem, którego znacie z live'a, który się odbył tydzień temu, jak to nagrywamy ten materiał. I w trójkę tutaj sobie spróbujemy tą pizzę podjąć. I zobaczymy, co będzie. Zapowiada się bardzo ciekawie, bo jesteśmy już po tydzień temu po rozmowie tutaj z obsługą i wiemy, że jest opcja, żeby pizza była ze spodem, na spodzie sos z Caroliny Reaper, a na wierzchu papryczkami.
Tak.
W związku z tym też właśnie udamy się już na sam moment jedzenia. Nie będziecie widzieć tutaj, no bo tutaj jest mało miejsca, poza tym średnio nam się uśmiecha umieranie tutaj w takiej okolicy.
Tak.
Wolimy ze spokojem w domu, więc za chwileczkę nas tutaj zobaczycie już z gotową pizzą przed nami, przed naszą trójką i będziemy sobie testować. Zostańcie z nami. Okej, jesteśmy tutaj już, no nie jak widzicie, nie przed lokalem, jesteśmy już tutaj z gotową pizzą przed nami, już tutaj w naszym studio, tak to nazwijmy, które dobrze znacie. No i co? No mamy tutaj pizzę Devil, tak jak mówiliśmy, ja wam teraz przeczytam dokładnie jej skład, a za chwilę oczywiście tutaj w powietrzu powinien się pokazać paragon też oczywiście. Skład to jest sos pomidorowy, mozzarella, pepperoni, jalapeno, Carolina Reaper, chorizo. Przy czym trzeba zaznaczyć, że tutaj wybraliśmy opcję, gdzie ten sos pomidorowy został zastąpiony, prawda, sosem z Caroliny Reaper.
Z sosem z Caroliny Reaper.
Tak jest, więc mamy tutaj wersję jak najbardziej podkręconą. Mike wam ją cały czas tu prezentuje. Ja może wam pokażę bliżej też do kamery tutaj. Też pewnie w czasie jakieś zdjęcia będziecie mieli, jak to wygląda. Proszę bardzo, tak to wygląda. Dosyć niepozornie moim zdaniem.
No nie, no widać na pewno skrawki papryk. Oczywiście no pierwszy rzut widać jalapeno, ale też są tu jakieś inne czerwone, najprawdopodobniej ta Carolina Reaper.
Przyszedł czas na konsumpcję. Przekonamy się, czy może ona pretendować do miana najostrzejszej pizzy w Poznaniu, bo no jednak tyle w zawartości Carolina Reaper jest tutaj sos i papryczki, no to daje to sporo nadzieję, że tak może być.
Dzisiejszej pizzy w Poznaniu. Tak, no po pierwsze jest to pierwsza pizza w Poznaniu, która bazuje na Carolinie Reaper, więc...
Co chciałem jeszcze powiedzieć? A, istotna informacja, której prawie byśmy chyba zapomnieli, chyba że Mike już mówię, że ja zapomniałem. Ciasto, grubość ciasta.
Aha, nie mówiłem jeszcze. Były do wyboru cienkie albo grube. My wzięliśmy tutaj cienkie.
No. <laughs> Dobra, okej, no to jemy.
Jemy.
Faktycznie cieniutka jest.
I oczywiście wersję wzięliśmy 32 cm, bo jeszcze była 42. No.
Na zdrowie.
Dobra, na zdrowie, próbujemy.
Na zdrowie.
Smak papryk od razu.
Uderza, no.
Czuć na języku ostrość, no, lekką.
Strasznie.
Nawet czuję to salami, to smak papryki może jest intensywny, to nie zaburza jakoś innych składników. Na razie. Rozlewa się ostrość na języku.
Czuję kwaśność konserwowego jalapeno.
Tak jest. Tu się zgodzę.
Ja chyba nie bardzo.
Ale jak chodzi o ostrość, to nie jest jakaś szałowa. Czuję, że jest jakaś moc na języku.
Na razie to pierwsze uderzenie, myślałem, że tylko taka zapowiedź, że się będzie rozkręcać, ale utrzymuje się na tym samym poziomie. Jest...
No nie wiem, takie mocne coś podobne do gorgonzoli.
Wyczuwam cały czas palenie na języku, ale na razie są jak najbardziej do przeżycia.
Mhm.
O, na usta mi chyba wychodzi. No nie, no jeśli takie ma być sała, to będzie do zjedzenia.
No.
Zobaczymy co dalej.
Smakowo jest jak najbardziej okej.
Mhm.
Znaczy nie wyróżnia się niczym specjalnie. Przyzwoita dobra pizza.
No.
Pierwszy kęs chyba każdego kawałka jest ostry mi się wydaje, bo tak teraz to samo przy pierwszym, a potem znika to tak według mnie.
Mhm. A, u mnie tego było przy pierwszym gryzie, to jest to na lajcie.
No teraz już przywykłem.
Tylko przy pierwszym gryzie czuję tą gorzkość papryk wręcz.
O, teraz ugryzłem, poczułem wyraźnie gorycz takiej świeżej papryki.
Mm. No.
Ale to świeżej właśnie, nie sosu, tylko świeżej
A.
Mhm.
papryki. To się zgodzę, no.
No, typowo taki posmak.
Mm.
<clears throat> Na gardło uderzyło. <clears throat> Musiałem ci kawałek zjeść. <clears throat> O fuck.
No. No nie ma tego takiego słodkiego smaku jak bunga na pewno. Jest to inna pizza.
Ale podoba mi się, bo jest wyczuwalny, fajny smak, zwłaszcza to chyba chorizo i salami wyczuwam najmocniej.
Mm.
I pojawiają się te akcenty papryki.
Szczerze, to ja nawet nie widzę tego chorizo.
Pojawiają się te akcenty papryki.
Trudno odróżnić chorizo od salami.
No. No.
Pojawiają się te... Dobra, jak teraz jem dalej, bo jak teraz przerwałem jedzenie, to po tym kawałku to teraz zaczyna mi naprawdę szczypać mocno i palać.
Mhm. Może będzie tak jak w bundze, że po trzecim kawałku dopiero powie pizza, halo.
Ale proszę mnie docenić.
Mm.
Czuć ostro ale...
Mm.
No nie, przy tym drugim kawałku teraz już coś jest mocniej, zdecydowanie.
Tak.
Mm. No mnie też się tak powoli, powoli trochę bardziej rozkręcam.
Ale dobra, pizza dobra.
Dobra, jest tak, jak najbardziej.
No smaczna jest.
Bardzo,
No jest proszę.
Chyba smaczniejsza niż Ninja.
bardzo dobre.
Ten hardcore, pizza hardcore.
No to zdecydowanie, to w ogóle nie ma tematu, nie?
No. Przy gryzie trzeciego jakiś świeży, uderzający smak papryk.
Mm.
Powiem Ci, że nawet mi pasuje. Kurczę, to ma podobne do Bungi to, że ten smak papryk nawet mi się podoba tutaj, mimo że zazwyczaj nie lubię go.
Mm.
Ale <clears throat> coś w gardle.
Amen.
Czuć kąciki ust u mnie.
Mm.
Teraz zaczyna być.
No właśnie, u mnie głównie kąciki ust.
Ale tak.
U mnie głównie...
Całe usta już jakby odrętwiałe.
U mnie jeszcze głównie język.
Nie, to nie.
Ja jest głównie tak trochę, ale mam takie momenty, gdzie przełykam paprykę, czuję, że przełykam fragmenty papryki.
Mm.
Ja właśnie lubię jak pizza tak jak weźmiesz, że ona stoi, nie?
No. No właśnie, no, że to, że...
To jest super, nie?
No tak, właśnie, no, ale dobrze zrobione. Ciasto jest naprawdę dobre.
Ale czuć ostrość.
Odpowiednio słone ciasto jest takie, jak powinno być.
Czyli ja się spodziewałem czegoś większego.
Też szczerze.
Chyba że jeszcze później się rozkręci, nie? Ale
Dobra, dla mnie już na usta zaczyna się lekka kaczanga.
na tą chwilę.
Żyletki lekkie już zaczynają na języku.
No.
No nie jest to na pewno dla jakichś hardkorów, nie?
Tak.
Bo nie, ja nie uważam siebie za hardcore, też samy, a daję to jeść.
Dobra. Czwarty kawałek, to mam żyletki na języku.
Ja trzeciego już tak wiesz, już mocno jest na języku.
Już mi nóżka zaczyna latać.
Ostre jest. Czuję usta strasznie. I chyba mi poliki czuję, że mi idą.
No, piąty kawałek ja już... Aha, helikopterek mi się odpala. Wzmacnia się z każdym wrażenie z każdym tym. O, a przy czym nadal to jest dobra. Naprawdę.
Bo czuć, nie? Cały czas.
Mhm.
Co się je. Ale głodny byłem już. <laughs>
No, też byłem.
Czy mi się wydaje, czy tylko ja mam jakąkolwiek ekspresję tutaj teraz?
Nie, ja czuję, że mi poliki mam ciepłe.
<laughs>
I się robię purpurowe, ale...
Nie, mi język tak, mi język mocno wypala, naprawdę.
No my też język pali.
O! Zaczynam czuć na brzuchu chyba już ją.
My też język pali.
Ostatni kawałek. O. Ojej. Ale jak się nie je, to najbardziej język obrywa, strasznie.
Mm.
Żyletki są.
Robi robotę, no.
Bardzo, no. A końcówka już bardzo nawet. Tak, na brzuchu mi się zaczyna.
O. Czuję usta. Na języku nawet nie, tylko usta czuję i...
U mnie, no, u mnie też wokół ust, język.
Trochę mi się ten...
O Jezu. A ja... Język żyletki strasznie, teraz tym bardziej jak się nie je nic, to już w ogóle zaczyna teraz to atakować. Trochę na brzuchu się zaczyna. Kąciki ust też czuję. Najbardziej mi ten język teraz martwi. No może trochę też brzuch zaczyna już, bo coś czuję zdecydowanie.
Ja zachowuję poker face.
Ja nie umiem.
Ja czuję ostrość, mówię, ale... Usta i ten, reszta tak przyjemnie.
To są właśnie, jak to jak mówiliśmy, że ja i Mike to są dwa obozy przyjmowania ostrości, widać po którym obozie ty jesteś już teraz.
Aha.
No.
Sztamę trzymam z Majkiem.
<laughs> No.
<laughs>
Uff. Dobra, na języku słabnie, już ten, zacznę.
A możemy przepijać już?
Mhm. Dawaj, dawaj, to jest recenzja, nie jakiś challenge, więc.
No chcesz. No.
<laughs> Dobra, przyzwoita ostrość, ale...
Mhm.
Spodziewałem się dużo, dużo, dużo ostrzejszego.
Też rzeczywiście. No Caroliny Reaper myślałem, że da się, można więcej wyciągnąć.
Szczerze to myślałem, że mocniej będzie.
A to jest moc bardzo zbliżona do tego, co mieliśmy zjedli, pamiętamy z Gorgonzoli, w jej wersji najbardziej podkręconej.
Moim zdaniem kapkę mocniej. To jest coś pośredniego w pół drogi między gorgonzolą a bungą.
No mnie podobnie, kurde. Nie no, Boga była na pewno mocniejsza. Ale co ogólnie? Chyba można polecić, nie? To pizzę.
Polecić można.
Bardzo, bo była smaczna. Mi nawet ten smak papryk nie przeszkadzał, o dziwo.
O, tak, no naprawdę smakowo było dobra. Czy, tak jak powinno być, ciasto odpowiednio słone. Składniki były wyczuwalne, wszystko salami, jalapeno, papryki.
Tak. Jedynie chorizo nie było wyczuwalne.
No właśnie, nie ma.
Wydaje mi się, że nie.
Nie ma.
Mi się wydaje, że ja czułem, ale faktycznie bardziej to z salami było.
Tak.
Co, kciuk polecenia oceny wchodzi?
<coughs> Czekaj, bo jeszcze <coughs> zaraz coś wyjdzie ze mnie, czekaj jakoś.
Za tubel.
<coughs> Nie, raczej nie, ale... Czy ja muszę pasek poluzować, bo na brzuchu naciska już coś. Masakra.
Okej. U mnie fajne to przyjemne ciepło, to wszędzie czuję. Przyjemne.
Tak, usta.
Przyjemne ciepełko rozgrzewa, tak?
Tak, tak jak się śmiali w TVP jak się śmiali, powiedziałem.
Nie no, u mnie też. Jak widzicie, panowie tutaj normalnie się trzymają, prawda?
No jasna sprawa, nie?
Przyjemne ciepło. Ja powiem tak, no ja się lekko spociłem i czuję na brzuchu, że jest.
Aha. Nie, to brzuch jak najbardziej,
Nie fajnie, jest niefajnie.
Usta.
nic, usta.
Trochę w nosie czuję smaki, ale...
U mnie usta, język, ale to jest naprawdę, naprawdę to przyjemne po prostu, nie? Nie jest jakieś mega doskwierające.
Trochę mi się w głowie kręci. Po fakcie już trochę jest mocno dosyć.
To jest powiem taki poziom ostrości, który lubię, który sprawia fajną przyjemność.
Mi też się podobał, ale dosyć dał.
Jest dobry.
Mam wrażenie, że jakbym się lepiej żołądek przygotował, to chyba by to było lepsze dla mnie. Bo jednak troszeczkę mam wrażenie, że odczuwam na tym
Odczuwasz.
No.
żołądku, ale będzie okej. Dobrze, to panowie już tutaj powiedzieli swoje wrażenia. Ja w ramach podsumowania mogę jeszcze raz powiedzieć, że naprawdę polecam.
Tak kciuk jest najbardziej.
Dało mi na brzuchu teraz popalić, naprawdę, ale to dlatego chyba, że niezbyt dobrze się przygotowałem wcześniej. Pamiętajcie, jedzcie na pewno dobrze przed podejmowaniem tego typu ostrości. Jeśli w grę wchodzi Carolina Reaper, zawsze coś. Zjedzcie wcześniej, przygotujcie żołądek. Bo ja teraz odczuwam najbardziej palenie brzucha. Na ustach już zeszło, odczuwam takie, nie wiem, czy mógłbym to powiedzieć szczerze, przyjemne, na pewno wyraźne, ale nie jakieś dokuczliwe palenie wokół ust. Na języku już zeszło. No dobrze, no to jak najbardziej możemy, myślę, to polecić. Pac-Man Pizza na Wieśkowych Wzgórzach. Pizza konkretnie Devil.
Devil.
Jeśli
Oczywiście tą wersję hardcore byśmy powiedzieli, z wymienionym.
czujecie się na siłach, to poproście o podkład nie sosem pomidorowym, tylko sosem też opartym na Carolina Reaper. I wrażenia naprawdę gwarantowane, bardzo, bardzo ciekawe. Dobrze, nie trzymam was w takim razie dłużej, ja jestem Sonny Pete.
Jestem Martin.
Tutaj z gościnnym udziałem Marcina i widzimy się na kolejnych naszych wyzwaniach, filmach, recenzjach właśnie z lokali, sosów, różnych różnistych rzeczach, live'ach też oczywiście.
Marcina.
Dobrze, nie trzymamy już was. Widzimy się na kolejnych właśnie naszych produkcjach. See ya!
No trzymajcie się, hej.
Trzymajcie się.
Pikantność jest tak minimalna, że naprawdę to poziom jakiegoś pikantnego szopu zwykłego.
Ale teraz, oj, coraz mocniej. No teraz jest już mocno grzeje. Ała. O, fuck it. Nie jest dobrze. No jest mocno. No po dłuższej przerwie od jedzenia, bo teraz trochę się zagadałem, to o kurde, żyletki prawie na języku.